Cześć, z tej strony Cichy i witam Cię na kanale Dynamic Airsoft and IPSC. Zapraszam. A w dzisiejszym odcinku opowiem Wam o Mistrzostwach Finlandii IPSC Action Air, które strzelałem w klasie Open. Zapłaceni, opłaceni, to kurde, zaczynamy się szpejować. Zawody te były o randze level 3, to znaczy, że tylko osoby, które zdały egzamin kompetencyjny IPSC, mogły uczestniczyć w tych zawodach. Oczywiście jest jeszcze parę warunków do spełnienia, kiedyś Wam o tym opowiem, jakie warunki właśnie należy spełnić, aby wystartować w takich zawodach. Pojechało tam ze mną również trzech zawodników z Polski. Rafał Tomanek, który startował w klasie Classic, Piotr Michałek, który startował w klasie Standard oraz Antoni Skrajny, który startował w klasie Open, tak samo jak ja. Po szybkim wylocie z Modlina o 6:50 w Helsinkach byliśmy już około godziny 11. Następnie dwa autobusy i jesteśmy w naszym hostelu. Nie był co prawda pięciogwiazdkowy, ani nawet chyba dwugwiazdkowy, ale ważne było to, że chcieliśmy się tam tylko przespać i szybko strzelić Mistrzostwa Finlandii. Wygląda skromnie. <laughs> Ale dobra, jest obok pizza, kebab, ale też taka buda w sumie. No ładny. O! Kurna. No w poślizg wpadłem normalnie. Jak zapewne wiecie, ciągle coś dłubię w swojej replice i chcę ją zmienić na jeszcze lepszą. I akurat pechowo niestety tuż przed podejściem do pierwszego stage'a miałem już pewną awarię.
Jest na 5 minut przed początkiem zawodów. Cichy, co się dzieje z klamką?
No słuchaj, no idę na tor i się okazuje, że nagle jest nieefektywna. Co to znaczy? To znaczy, że oddaję z 8 strzałów i jakby już brakowało gazu, a mam full gaz, więc nie wiem dokładnie, co się dzieje. Podejrzewałem cylinder, ale jednak nie. Więc po prostu, jako że zobaczyłem eksperckim okiem, że nie wiem, co się dzieje, to stwierdziłem, że go wyczyszczę i liczę, że to będzie to.
Trzymajcie kciuki za tego zawodnika, bo...
Bo z takim sprzętem to ja sobie mogę, wiecie, co najwyżej w podwórku postrzelać.
Ale znając życie, będzie pierwszy w Openie, no to doza.
No, jak się nic nie wydarzy.
<laughs>
Generalnie miałem dosyć mocny problem z wystartowaniem. Na szczęście miałem dwa magazynki inne od firmy ProWin, które są stosunkowo nowe. I na tych dwóch magazynkach poleciałem na całych zawodach. Magazynki te charakteryzują się tym, że przede wszystkim, oprócz tego, że są srebrne, są również aluminiowe i są o wiele, wiele lżejsze. Powiedziałbym, że nawet dwukrotnie od standardowych magazynków WE. Mają też inne szczęki i inne uszczelki i na szczęście w moim pistolecie doskonale się sprawdziły, więc na dwóch takich magazynkach poleciałem całe zawody. Na szczęście w Openie mogę mieć 28 kulek w magazynku, a najdłuższe tory zazwyczaj mają 32 strzały oceniane, co oznacza, że te dwa magazynki powinny mi wystarczyć.
Dobra, mam dwa magazynki, mam pistolet. Czas podejść do pierwszego toru, czyli zawodnik staje tyłem do osi strzelania, następnie po sygnale timera ostrzeliwuje dwie tarcze z jednym no-shootem, również tarcza z no-shootem, dwa popery, następnie tarcza z no-shootem, płytka i płytka kończąca tak zwany stop.
I need the cleaner.
Jak możecie zauważyć, ręce mi się dosyć mocno trzęsą, szczególnie to było widać po lufie pistoletu.
Clear, hammer down.
Byłem mocno zestresowany, czy wszystko będzie działało tak jak należy.
Range is clear, your time 9.25.
Na szczęście na tym torze miałem tylko dwa trafienia w strefę Charlie, tą prawie najwyżej punktowaną. To oznacza, że kolimator jest wyregulowany prawidłowo oraz magazynki od ProWina podają mi wszystkie kulki. Kolejny tor i tarcza z celem bonusowym. To oznacza, że jeżeli ją trafię, mam dodatkowe punkty, natomiast jeżeli spudłuję, nie dzieje się nic negatywnego, nie mam żadnych ujemnych punktów. Zobaczcie, na jak krótki czas ona się odsłania. Dosyć szybki tor, całkiem nieźle mi poszło, chyba pierwsze miejsce. Zresztą będziecie widzieć tam gdzieś na dole hit factor. Następnie tor, gdzie pistolet leży totalnie rozładowany, a wszystkie magazynki, których chcemy użyć, leżą na blacie. Czy na chwilę straciłem równowagę? Ale na szczęście dostrzeliłem wszystko tak, jak trzeba było. Ten tor zrobił mi niezłego mindfucka. Te płytki strzelane są pod kątem 45 stopni, więc jeżeli się położą, to dalej je widać tak, jakby były postawione, przez co jedną musiałem dostrzelać.
Stand by.
Tory w Finlandii były bardzo specyficzne, bo tarcze miały bardzo małą przestrzeń do ich trafienia. A na tym torze miałem stosunkowo szczęście, dlatego że do pierwszej tarczy musiałem oddać aż 3 strzały. Zawiesiłem się na spuście pistoletu niestety. Myślałem, że już strzeliłem, a jednak jeszcze nie. I już wiedziałem, że ten tor nie pójdzie mi dobrze, będę miał trochę straconego czasu. Ale dopadło mnie małe szczęście. Popery nie były postawione, a to oznacza, że tor nie był prawidłowo ustawiony. W takim przypadku jest reshoot, czyli powtórka całego toru. No to lecimy jeszcze raz.
Ta czerwona płytka, którą zauważyliście, była z ujemnymi punktami, jeżeli ktoś ją trafił. Specjalnie, żeby nikt nie strzelał zbyt szybko.
If you're finished, unload and show clear.
Ten tor był mocno specyficzny, ponieważ zazwyczaj liczą się dwie najlepsze przestrzeliny. Na tym torze liczyła się tylko jedna. Ale niestety miałem pecha z poperami, coś nie mogłem ich trafić. Tor długi najbardziej dał mi się we znaki. Musiałem tutaj dokonać obowiązkowej zmiany magazynka i niestety wziąłem nie ten co trzeba. Ten, który mi nie podawał, przez co miałem dosyć mocne problemy. Wymiana na wadliwy. Czuję, że pistolet się zacina, więc szybka zmiana i niestety awaria. Kurek nie odbijał prawidłowo, więc miałem dosyć mocną zacinkę i stratę z 5 sekund. A to bardzo dużo. 4 popery i dwie tarcze. Szybki tor, ale raz nie trafiłem w popera. Straciłem na to z 6 sekundy.
Finished, unload and show clear.
I ostatni tor z kiwakiem, na którym poradziłem sobie całkiem nieźle. Spojrzałem, czy płytka prawidłowo się przewróciła. Szybka wymiana magazynka. I ostatni tor zawodów strzelony.
And show clear. Clear.
Po strzeleniu wszystkich torów wraz z Piotrkiem jeszcze oglądaliśmy innych zawodników, a później poszliśmy do hostelu, gdzie sobie luźno pogadaliśmy. Posłuchajcie o czym. Ile teraz jest mniej więcej? Minus pizdylion?
Jest minus pizdylion, szczególnie jak się wyjdzie z ciepłego lokalu.
No kurna, jest niefajnie generalnie. Jeszcze wieje, a najgorszy jest co? Najgorszy jest wiatr.
Tak.
Akurat każdy wie, że najgorszy jest wiatr. A to po co mi te okulary w sumie?
Odczuwalny minus 10. <laughs>
Ta, odczuwalne to jest minus 100. No słuchajcie, idziemy teraz do hostelu, ogarniamy rzeczy, zaraz wysyłamy pewnie pakę, znaczy jutro, bo jeszcze Rafał zostaje.
A w tym momencie, no to już tylko czekać do 19 na wyniki. No ja się obawiam oczywiście teamu Open, ale jak patrzyłem, jak strzelają, to strzelają celnie, biegają nie aż tak szybko jak ja, mam porównanie, bo już strzelałem, oraz nie mają takich dobrych taktyk. W ogóle mam wrażenie, że tutaj zawodnicy mają troszeczkę gorzej z taktykami na torze, skąd mogę jeszcze znaleźć jakąś tarczę i ją dostrzelać, co będzie efektywniejsze.
Tak, tylko właśnie problem jest taki, że te tory ogólnie są takie, że tam nie ma w nich zbyt wiele do planowania, bo są mocno liniowe, przez to, że jest po prostu mała powierzchnia i no nie można robić jakichś super fajnych, symetrycznych torów. Także jeżeli jest tylko jedna słuszna droga do celu i no po drodze możesz zrobić jedynie kilka modyfikacji, no to już ta taktyka torów ma trochę mniejsze znaczenie.
Aha.
Ale rzeczywiście oni zdecydowanie podpuszczają prędkość na rzecz celności, więc to jest taka ciekawostka, która w sumie no zaobserwowaliśmy, że na pewno różni ich od nas, bo my jednak staramy się dużo szybciej te rzeczy robić. Zresztą sam organizator mówił, że właśnie to jest ten, że to nie polega na tym, żeby tylko biegać, tylko że właśnie to jest shooting sport, więc trzeba dobrze strzelać, nie?
Co mówił? No co mówił?
No więc ma takie nastawienie raczej na to, żeby właśnie być celnym i żeby strzelać w ruchu, ewentualnie po prostu no, celniej niż szybciej. No i tak te tory trochę wyglądają.
No generalnie jakby to były... Czekaj, samolot przejedzie. O, dobra, może teraz lepsze audio będzie. Jak generalnie strzelacie celnie, to tak, jest warto, bo zdobywacie dużo punktów, ale jeżeli nie robicie tego jednocześnie, równocześnie szybko, no to wtedy jesteście w tyle co do zawodnika, który strzela o wiele szybciej, a nawet będzie miał troszeczkę gorszą punktację. Oczywiście zależy to od danego toru, bo na przykład na torach krótkich przy bardzo podobnej punktacji czas robi większą różnicę niż na torach długich. Mówimy tutaj o różnicy na przykład tam sekundy, półtora. To na długim torze punktacja, zdecydowana różnica w punktacji na długich będzie o wiele więcej warta niż te półtorej sekundy. No bo jeżeli macie te 90 punktów do zdobycia, no to o wiele trudniej będzie potem to nadrobić punktację. Ale dobra, pizga złem, także <laughs> kończymy gadać, zakładamy kominiary, bo tu GoPro tylko idzie wyziębić.
Tak.
A co do wyników, to stwierdziliśmy z chłopakami, że zadzwonimy do siebie w momencie publikacji, tak aby przeżywać razem te emocje, kto zajął które miejsce. Ja dodatkowo zrobiłem live'a na swoim Instagramie, na którego zapraszam, Cichy IPSC, i tam możecie mieć całą relację z live'a. A teraz zobaczcie szybki wycinek najważniejszych momentów.
Czekam teraz na wyniki. Lada chwila, mam nadzieję, że już za jedną minutę będą dostępne. I trzymajcie kciuki, może się uda. Może się uda pierwsze miejsce, zobaczymy. Oby. I jesteśmy też na głośniku z Rafałem i Piotrkiem. Powiedzcie coś, chłopaki.
Siema, siema.
Siema, siema.
Pozdrawiam z Finlandii, z miejsca zawodów jeszcze. Pakuję właśnie nasze sprzęty.
Tak, Rafał właśnie pakuje sprzęty. I co? Za jedną minutę, no teoretycznie 18:30, no to już by wypadało, żeby były wyniki. Ja jestem już podjarany. Czekaj, kogo najpierw patrzymy? Kogo najpierw patrzymy?
Standarda dawaj.
Standarda? Dobra, patrzymy najpierw standarda. Macie już?
O nie, nie.
Klikam. O nie, czwarty jesteś.
Nie. Ja patrzę,
Wiedziałem.
nie mów, że czwarty.
O! Ach!
Ale mi się tu jeszcze ładuje. Matko jedyna. Standard.
92,42. A fuck, jak blisko.
Jesus.
Czwarte miejsce.
Czwarte miejsce Piotrek Michałek, nasz reprezentant. Demyt. Ach.
To było to jedno miejsce, które...
Ale spora różnica, nie? Plus
No, różnica jest 5% u Piotrka. To jest dobra zaliczka, Piotrek, żebyś to zrobił następnym razem na pierwszym.
Ale myślę, że jak na pierwszy występ w level 3 zawodach, to mogę być chyba zadowolony.
No, jak na pierwszy występ to zajebiście, naprawdę, fajnie. No dobra, to co, klasik.
Jesus, no dobra, to co?
Ja jestem gotowy, wy
Ne.
No i
jesteście?
Czekajcie, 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 czekajcie.
oczywiście.
Czekam, czekam.
Jest!
Tak, masz pierwsze?
Jest, gratuluję.
Ach, nie zdążyłem, dobra, pierwszy.
Ej, ale solidnie.
O 13% że się ojebał.
13%.
Ale weź.
Błędy miałeś poważne, co by nie było, ale no, Rafał, jesteś pierwszy w Europie cały czas, przypominam ci. Dobra, to co panowie, sprawdzamy open. I uwaga, uwaga, uwaga. Jest kurna, 100%! Woo!
Jest, pięknie, trafi.
Jest! Jest, jest, jest.
To też solidnie, mega.
I to o ty, o 11% dojebane. Ja mam 100%, następny ma 89,17, potem jest trzeci 87,94, 87,69, 84,37, 82,67.
Tak.
Pany, może Combineta sprawdzimy w takim razie, co?
Nie no, kombajna to tak na razie poleciałeś.
Combined. Combined, show i co?
To bez dwóch zdań, stary.
Jest! Combined też jestem pierwszy! <laughs> Ale zajebiście.
No przecież to jest oczywiste.
No to całe zawody. Ale stary, ja się cieszę w chuj.
Nie no, miazga, to generalnie ten, zmiażdżyłeś te zawody, innymi słowy.
No ty, i to jest jeszcze różnica 7,5% do drugiego, ale on strzelał w produkcji, ale do openowca innego no to jest to 11, ale też miałem Babola i miałem Misa jeszcze i dwie delty, no to kurde. Tak liczyłem, ale nie byłem do końca przekonany, jak mi wysłałeś dzisiaj ten filmik, jak inny zawodnik brał udział.
Nie?
A gdzie jest Antoni w Openie? Właśnie, ja go nie sprawdziłem.
A, kurde, no.
Na Boga. 14 na 15 niestety, 57-27. I to jest kwestia tych dwóch torów zero, który niestety miał. Szkoda, że mu niestety no, się zacięła klama.
For the address to send the
Kurna. W momencie, kiedy nagrywam dla Was ten filmik dalej, niestety jeszcze nie mam medalu. Jest lekkie opóźnienie, mimo tego, że już jest grudzień. Oczywiście na swoim Instagramie Cichy IPSC wstawię medal, jak tylko go dostanę. Mam nadzieję, że podobała Wam się moja relacja z Mistrzostw Finlandii i tutaj troszeczkę pożebrzę o Wasze lajki i subskrypcje. Będę opowiadał tutaj częściej o IPSC Action Air oraz o strzelankach airsoftowych. Jak się do nich przygotować, jak się przygotować do IPSC Action Air, jaki pistolet wybrać, jaki karabinek do ASG warto wybrać. Moje relacje z różnych wyjazdów i z różnych strzelanek, więc zostawię Wam dużo dobrego materiału. A to tyle na dzisiaj i do zobaczenia. A okulary to gdzie? No dobra, już, już, już. Nie zesraj się.